Dobra, nastympnŏ czynść u mie. <laughs> Jedzie nastympny. Rabuś jedzie.
Mało czasu, żeby coś ponagrywać, ale coś tam bydzie z tego. Jeszcze jakeś chwaściory. Ha, jŏ liczã, że to bydzie fest suche, już bydzie bida, a tu je eleganckie zielōne. Ziarka wszyjske pomielōne, dobrze. Tela mi zostało z zeszłego sezōnu. No i dobrze. No, na razie żŏdnego niy ma. Genau słōńce świeci w ta strōna. No, to teroz sie z wami idzie przywitać. Witōm was w niedziela 1 września. Siekōmy kukurydza. Wstępnie miało być przed tym, że po niedzieli, ale coś sie tam poprzestawiało. W nocy robić niy chciołech, a w niedzielne popołudnie czamu niy? Do teroz było zachmurzōne i była takŏ dość wzglyndnŏ pogoda, ale teroz zaś słōńce wlazło i zaś zaczynŏ w dekel grzŏć. O, je okej. W sumie to co? Mōm w niedziela siedzieć i ôdpoczywać. <laughs> Kaj młotek doł? A, już wiym, kaj doł tu młotek. Okej. O, jedzie kolejny. Tu nowŏ folia.
No, pojechoł, a jedyn już na dole stoi. <clears throat> Ciynżko nagrywać, bo niy byda lŏtoł z tōm ôpaskōm, z telefōnym, bo to je trocha bez synsu. Tak se trzeba jakoś, ô, tu je mōj młotek. Ja szukōm, kaj młotek doł. Ô, rabarbar po skoszyniu ôdbijŏ. <laughs> Może jeszcze kōmpot z niego w tym roku bydzie. W sumie jeszcze dugo ciepło bydzie. Genau pod słōńce nagrywōm, no bydzie liptōn trocha, no ale trudno. Ô, fachowa robota. Co to tu, jakiś gałōńź leży? Tu już jakeś lebiody. Tam całŏ hałda lebiody. Trzeba bydzie z tym coś zrobić. Abo to przewracać tak dugo, aż zgnie, abo to podpolić, jak rozgarna i wysusza.
Straszyli mie niykerzy, że to już je za suche. A tu widzicie, ledwo z przyczepy wylatuje. A to, że tam je łańcuch trzymajōncy burty razym, no. Ale leci. O. Dobra, trzeba zamknōńć ta przyczepa. Zbiyrŏ sie pomału. <laughs> A dość fest zielōne to jeszcze. Ale dobrze. <laughs> Dobra. Nastympne ujyńcie później. No, jakoś słaby kōmyntarz w tym roku daja, ale jak dobrze pōjdzie, to bydzie niespodzianka. Czynść filmu bydzie zrealizowanŏ inaczyj trocha niż zwykle. Dobra!
Te słōńce mi psuje całe nagranie dzisiej, no ale cōż. Ôbejrzymy, co z tego bydzie. A tu je suchsze. Ôdmiana Osewa z firmy Osewa sie niy zgrała z resztōm. Je suchszŏ. Ôd Kodizuka z IGP i Farbroka z Farmsatu. Sorry, ale musiołch was ôdłożyć na chwila, bo mi brakło rōnk. <laughs> Ô, zaś sie słōńce schowało. Dobra, trzeba to nadzorować, żebych to niy mioł za szyrokie. Trocha już za szyrokie sie to robi. Towaru je, no ale czy je dużo, czy je mało, dowiym sie na kōniec. Dobra.
Fajrant. Po kukurydzy. Folia ze sobōm. Szczerze wōm powiym, że normalnie znajomi mie zaskoczyli. Kurde. Pōmōgli mi przikryć to. <laughs> Jestech przeszczęśliwy normalnie. Jŏ bych tu krōnżył ze 4-5 godzin. No może niy. Może ze 3 godziny bych tu krōnżył i przikrywoł. Tak przijechoł znajomy, ładowarkōm mi te ôpōny pociepoł. We czwōrka my to ukłŏdali. Jezu. Zajebiście. A tu je ściōngniynte tych ôpōn, bo to je ta starŏ czynść, niy? Tu tyn sam kōniec. Tu już niy trza i ôpōn, bo jak sie coś miało zepsuć, to sie już zepsuło. A tu dziur było nakopane w tyj folii, także no, wiadōmo, jak to ôdsłōnia, to na pewno bydzie coś niy tak. Ej, czy niy ma źle? Kurde, jak fajnie pachnie. I tak tu byda zarŏz jutro z tego broł. No, tu niykere miasta sōm dziury. No, tu je take trocha brōnzowe, ale to wiadōmo. Wiadōmo, na rogach sie nigdy niy jeździ. No i tu sōm dziury, niy? No, tam kaj sōm dziury, tam je do wywalenia. Na szczęście tych dziur niy ma dużo. No. Trzeba sie cofnōńć, żeby go ôbjōńć całego. Jeszcze sie musza... Kurde. O, teraz go prawie cały widać. 3 hektary tegoroczne i tu jeszcze zostało. Uff. Dzięki wszystkim. A, trzeba wyczyścić ta kamera, bo trochę uwalōnŏ. Dzięki wszystkim za to, że jeździli i zwozili. I oczywiście tym, co potrzebują, się odwdzięczōm otwieraniem burt i zamykaniem. A najbardziej dzięki tym, co mi pōmogli ta folia rozwinōńć i prziciepać tymi ôpōnami, bo <laughs> tak sobie jeszcze sieda na chwila. A w zeszłym roku to tu, kurde, walczyłach pierōn wiy do kerej. A 2 lata tymu to nawet padać zaczło i tu, kurde, cima była, a jŏ dopiyro sie, a jŏ to przikrywoł w deszczu, mokry jak szczur. A potym jeszcze sie futrowoł na wieczōr. No, a tak mōmy niedzielne popołudnie, tam prawie pōł 6 wieczōr i je kiszōnka zwieziōnŏ.
To biera ze sobōm. Jakoś mōm mineralne jeszcze leżeć, to zaraz sie napija, bo słyszę, jak szczura po karbicie. Jak niy wiycie, ô co chodzi ze szczurym po karbicie, to sie musicie spytać tego znajomego, co tu w kōmyntarzach kōmyntuje po ślōnsku, to ôn wōm powie, ô co chodzi ze szczurami i karbidym. Dobra. Ja sobie ida siednyć na chwila. Jutro po południu do jednego sōmsiada ôtwiyrać burty. Potym we wtorek z rana do kolegi, środa z rana do nastympnego znajomego i tela. I z środowym dniym zakōńczy sie kukurydza w gospodarstwach, w kerych jŏ mōm jakiś udział w tym swōj, niy? <clears throat> Jej. Mōm nadzieja, że udŏ mi sie. A zrobię i powiym to inaczyj. Jeśli mieliście w tym filmie jakieś, no, ujęcia ciekawe, no to znaczy, że się udało, no. <laughs> Sprzynt niestety nie jest mój, no, od znajomego, kery zgodził się nagrać trocha z tej akcji. Na tyle tego broga. Pewnie coś tam będzie widać i mój pysk też. Ufutrowany jak rekin, jak to jeden napisoł. <laughs> Dobra, no co? Dzięki wszystkim tym, co mi tu pomogli. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.